No elo, Yakuza z tej strony i zapraszam was do kolejnego odcinka z Azur Lane. Wy wiecie, dlaczego jest odcinek, wy na pewno wiecie. Jeśli gracie w tą grę, jeśli jest opening. Dzisiaj niestety jest bieda, trzy statki, a dwa w misji, misjach. Więc zaczniemy i ostrzegam, w doku mam mało miejsca, dosłownie. Mam właśnie dwie partie statków po dziesięć. Mam dziesięć po szczęści, to tylko trzy statki. Mają wszystko być dobrze. Z internetem. Widać, że powoli działa wszystko, kurde. I przepraszam za to, że internet mam słaby.
こんにちは。
Może być problem. O B S przez chwilę przestał działać na chwilę.
みん なもいる 艦隊だね。
Nowa, ale nie ta.
な ん だか騒がしいね。
Zjeżdżaj. Dzisiaj nie jesteś wyjątkowa.
大道級軽巡洋艦。
No mamy wesele teraz.
会えて光栄です、ご主人様。
<laughs> Kurde. Więc... Dobra, maksimum. Jak zwykle. I powolutku, powolutku do przodu. Eee, dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się zrobić dobry ten cięcia.
ノア 級軽巡洋艦。
Zapominam, co mam mówić, kurde.
ごきげんよう。
Aurora, nie. Wjeżdżamy stąd.
スモーリー、駆逐艦。
Smile. Serio?
趣味はキャットボ
Nowa, kolejna? Ale nowa, nie ta nowa. Ech. Dobra, dalej. Mamy na razie jedno z dwóch. Tylko sobie to kroczy. Zaraz spędzić to kroczy. Co my tu mamy?
うちは。
Oczywiście ty nie.
えへへ。あたい は アドラ という。
Ech, a ja też nie mam. Co to kurde ma być?
駆逐艦クマーション、確認したよー。
Zbiegowisko.
と。
Zjeżdżaj, potworze.
あら、そう怯えなさんな。
Jej morda.
食べたりしないからさ。
Mówi wszystko.
あ た いは 初春型の初島。
Chcę się śmiać, jak ją widzę. Dosłownie śmiać. Błagam.
お主が指揮官か。ふむふむ。これ、嘆きゆい 顔をさらすでないぞ。
Zachlastam się. Wypierdzielaj! Pomiocie.
ユニオン所属、駆逐艦のブリストルだ。
Dziękuję.
や、
No głos nad ma jakiś tam spoko, ale ty! Mam nadzieję, że to ona, której nie mam. Mam i jo, i jo. Jej nie. Ile ona miała procent? Nie pamiętam, sobie sprawdzę, jestem wkurzony. Jeśli ona miała dwadzieścia pięć razy dwa, dwadzieścia, to dostanie nie wiadomo co. Reprebendę ode mnie. Dobra, włączamy to i to jest na szybko robione. Bo mój internet może powiedzieć, że nie chce wrzucić tego filmu. I będzie dziesięć lat to wrzucał.
Max. I Mum. Proszę, wypadnij. Pokémon. Jeśli wszystkie masz? Nie, nie ma wszystkich. Mniej więcej od roku gram. Ale się skończyło.
うん。こんにちは。
Szybko wypierdzielać.
アルシューザ休憩所。
Penelopa, serio? Nie chcę.
私の。
Już nie mam miejsca w ogóle.
ヤッホー。
Nie, ona nie.
あんたが指揮官？
Już to Amerykaniec. To Amerykaniec. Tak wygląda. Kasa. Ej, kasa! Ja kasy nie mam. Czy czego? A nie, to nie kasa. Wystraszyłem się. To były statki, które się jeszcze nie wrzuciły. Mam dosyć tych kopii. Jest.
へい。
Niech to.
唯一無二のホビーちゃん、キラリンと登場。
Nienawidzę.
指揮官、指揮官。
Nienawidzę Y. A ona mnie.
オマハ休憩所要
Dlaczego mnie nie lubisz? Nie laguj. Tylko nie laguj. Trzeba to wyrzucać. Na pewno wy się śmiejecie z tego. Ja nie. Źle. Tego odcinek mi się nie poda, jak nagrałem. Eee, ale nie będę wyrzucał tego nagrania, bo marnuję wszystko. Dobre? Dobre. Ja nie mam miejsca. Ja nie mam miejsca. Eee. Naprawdę trzeba wyrzucić tamte. Nie mam miejsca w ogóle. Cztery miejsca ma tylko.
指揮官と艦隊。
Wypierdzielaj.
え？どこか。
Zjeżdżaj.
あら、優秀そ うな指揮官 さんな。
To są żarty. To są żarty!
なんでって？
Dlaczego są te statki na tym? Będzie najwięcej tych wypada.
オックスハウン
Nie, kurde.
チ。し
Ech.
ご機嫌麗しくござい。
Dobrze, nie nowe. Dobrze, nie nowe. Będę robił cięcia, na pewno muszę się nauczyć robić tych cięć. Kurde. A za chwilę naprawdę zrobię cięcie w nagrywaniu i zobaczymy się, zdobędę ten statek. To też nie jest złe. Ech.
Jeszcze wylazłem. Co my tu mamy? Błagam.
あんたが
Ile na procent? Ile ty masz, kurwa, procent? Jaka ona jest? Tutaj nie mam. High. Hmm. dwadzieścia pięć. Ona ma najwięcej procent. Żarty. To są żarty. Otwieram po dwie. Wypadnie może w szczęście, będę miał, bo mniej.
リアンダー級刑事
Zjeżdża, że może geju wyrzucił tak. A nienawidzę tej gry. Jest cud, mogę cztery teraz. Wyrzuciłem jedno złoto, które już... Już mam ten statek jeden złoty, więc wyrzucam. To jest tylko cztery. Tylko cztery kostki.
え？
Przy okazji mogę ich zużyć, ale jest źle.
おい、ハムマ。ハロー、私はサンディーゴ。
San Diego. Się brakowało.
第二次大戦で一番ほ。
O, żarty pani San Diego. Zawsze Zeppeliny wyrzucał. A ich dużo. Za dużo. Ha, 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 jak to jest śmieszne. Ech. Mam nadzieję, że to będzie szczęście, bo mniej kostek.
はいはい。
No wyłaź. Proszę, proszę, błagam. A wziąć zacięło.
あんたが指揮官？
Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry, a ona mnie z najemnością, z wzajemnością się mówi. Ech.
ユニオン所属。
Już, kurde.
艦のブリ唯一無 二の。
Zjeżdżaj w pliku. Kurde, gra jest zła. Dobra, wyrzucam je. Wyrzucam, wyrzucam je, wyrzucam! Żeby je wyrzucić, to muszę najpierw je odhaczyć, kurde.
うん、今日の夕食は妹たちに何 を作ろ うかな。
A potem będzie z tym problem, bo nie będę wiedzieć, jaki statek mam, a jaki nie. Gdzie to jest? Zjeżdżasz.
Która jest najstraszniejsza? Ty zjeżdżasz.
あたいに 嫌
To, to co jej nie lubię.
いないない、そんなのに決まってるじゃない。
Jej morda. Jej morda. Sio. Najstraszna. Yy. Co jej nie z twarzy patrzy, więc też wylatujesz.
指揮官、やることがなかったら整理整頓でもしようよ。
Hehe. Królik mnie wkurzył.
指揮官、ホビーちゃんに手伝 ってほしい。
Co jeszcze tu mamy?
はっきり言って。
Aha. Wygląda zbyt niewinnie. Trzeba cię wyrzucić.
女の子は み んな可愛いもんや。
To ci nie pomoże.
可 愛いもんを嫌う。
Ani trochę. E, idziemy tu, idziemy tam, rozwalamy każdego. Mogę otworzyć to do nich.
オマハ級軽巡洋艦。
Bo też się pożegna swoją pozycją u mnie. Eee, To zjeżdżasz, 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 zjeżdżasz. Błagam, niech wypadnie teraz. Mam dość. Więc dziesięć. A nie wkurzać mnie, mnie się nie wkurza. Powolutku, powolutku i mamy
はいはい。
nic.
軽く。
Wszystkie. Nie zacinaj się. Hej tam. Co z wami?
ジャベリンです、指揮官。
Dlaczego ty? Jest! Jest! Wreszcie jesteś. Ile trzeba pieniędzy wydać? Nie polecam tej kobiety, nie polecam. Trzeba wydać tyle pieniędzy na nią. Wyrzucę je i jeszcze otworzę te cztery kostki na koniec. Zjeżdżasz, jesteś na maksimum lepszą, nawet czego chcesz. Więc robimy tak. Wyrzucamy wszystkie. Walec nie z tego idzie. Ile może nawalić tych statków? Otwieram te trzy, nie cztery jednak.
指揮官、はじめ。
Zjeżdżaj.
オマハ 級軽巡洋艦の。
Ty też. Kopia.
こんにち は、指揮官さん。
Kopia innych kopii. To będzie chyba koniec tego odcinka wkurzającego aż. Eee, ile tego? dziesięć minut pewnie wyszło. Serio? Teraz? Hmm, no jeszcze coś do tego dorobimy.
To można pochodzić. No i to zdobędziemy te koperty. Raz, dwa i trzy tu. Jesteś. Masz dwa ruchy, nic nie robię w dwa ruchy, nie uda się. A będziesz tutaj. Cofamy się, otwieramy tę kopertę. Mam nadzieję, że jak najwięcej tych rubinów będzie. Kpicie sobie ze mnie. Stówę dajcie. To będzie teraz, koniec. Nie ma już nic. Tamtej reszty nic nie robię na odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, widzimy się następnego i pamiętajcie, nienawidzimy kopii. Nienawidzimy kopii. I ta kobieta jest za droga na nas. Hej, cześć, pa.